Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Mount and Blade Warband z modyfikacją Nowa Ojczyzna. Jest w pół do pierwszej, ja jutro o dziesiątej wyjeżdżam, więc <laughs> mam nadzieję, że doceniacie poświęcenie. Muszę się jeszcze umyć, e, muszę jeszcze zmontować ten odcinek i muszę zrobić jeszcze parę innych rzeczy. Miałem dzisiaj egzamin z angielskiego mm, i ogólnie nie bardzo miałem kiedy nagrać odcinek dla Was. Jest tysiąc sześćset wrogów, nas jest tylko troje, trzystu dwudziestu ośmiu nas będzie. Więc no, wróg ma znaczną przewagę, ale jak już zdążyliśmy zauważyć, no to ten zamek broni się świetnie, więc myślę, że damy sobie radę. A, no tak, patrzę się, czemu ja mam taką dziwną jakąś brązową zbroję? A zapomniałem, że straciłem moją zbroję. Jest nas tutaj strasznie mało, co może przeważyć tak naprawdę o losach bitwy i bardzo się tego boję. No bo moich żołnierzy jest tylko troje, wrogów jest dwukrotnie więcej niż nas na polu bitwy, więc będzie trzeba ich zabić pewnie z sześciuset. Ja jestem mocno obity, moi przydupasi zresztą też. Uważam, że ta bitwa może się nie skończyć dla nas dobrze, więc no nie mogę pozwolić sobie na to, żeby się wyłożyć. Muszę zabić jak największą ilość wrogów. I wybaczcie mi, że będę mówił troszeczkę ciszej, ale no jest już cholernie późno i wszyscy już śpią. Więc wiecie, bez darcia pyska, żeby nikogo nie pobudzić. O, przypadkiem kogoś nawet zabiłem. Nie sądziłem, że trafię. Świetnie. O, tam jest Mirachłat, Reis, chyba Mirachłat. Tak, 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 dokładnie. To jest na pewno Reis, bo jego poznaję. To jest dobry lord, więc jego zawsze warto mieć. Wydaje mi się, że to jest lord wojskowy, z tego co pamiętam. Najgorzej to będzie tylko ze strzałami. O to się bardzo martwię. Musimy zabić jak najwięcej wrogów, bo no, no to bitwa może mieć dla nas gigantyczne znaczenie tak naprawdę. Udało mi się powa- powalić sułtana, to fajnie, tylko że co z tego, jeśli mogę trafić do niewoli? No, patrząc na ilość straconych naszych żołnierzy, jest na to szansa. No, tak naprawdę, jeśli tylko się uwolnimy z tej bitwy, to tak naprawdę ja z tego oblężenia od razu wychodzę. Idę zwerbować jakichś najemników i tu wracam, bo no, no tak naprawdę te wszystkie jednostki mogą, już, już pojedyncze sztuki mogą zaważyć moim zdaniem na, na, na losach tej bitwy. I już tłumaczę dlaczego. Dlatego, że jak będzie nas troszeczkę więcej, no to będzie nas więcej też na polu bitwy. A jeśli będzie nas więcej na polu bitwy, no to z automatu trudniej będzie się przebić na mury. No a niestety jest nas aktualnie cholernie mało. Co za tym idzie, łatwo się przebić na mury. O, tu jest jakiś emir. Widzę po, po czapeczce.
Dobra. Strzelamy w żołnierzy, jak emira się nie da trafić. Ostatnio prawie cały czas same oblężenia. I kurde, niebieskie napisy same. To dobrze. To bardzo dobrze. Się o to martwiłem. Nadal trzeba uważać, bo to się może skończyć bardzo źle dla nas. Jest tutaj ten emir, emir Nuan. No, ci emirowie często wyglądają bardzo podobnie. Oni zawsze mają tą lekką zbroję kawalerii i, i do tej zbroi często mają no właśnie jakiś turban. Więc ciężko jest ich odróżnić od zwykłych żołnierzy. Czy zwykłych żołnierzy. Przede wszystkim ciężko jest ich odróżnić od siebie, od zwykłych żołnierzy. Jeszcze nie jest aż tak źle. Podniosłem jedną strzałę, to bardzo dużo. <laughs> Dużo mi to zmienia. Mam tak mało życia, że wybaczcie mi, ale ja się boję wychodzić poza mury naszego zamku. No jak na razie mm, przybyły nasze uzupełnienia, więc wydaje mi się, że mamy małą przewagę. Nasze uzupełnienia przybyły później niż wrogów. Dobra, nie, potrzebujemy koniecznie strzału. Musimy zdobyć strzały, bo robi się już niebezpiecznie. Chociaż dalej jest dużo niebieskich napisów. Gundowald dopiero padł. Ale on długo żył. O kurde, no trzeba kogoś tak trafić. Albo nie stąd, nie stąd, z dołu lepiej. No to jest... Yy... Tak, no oni się tu mogą zbagować, tak mi się wydaje. Widzę najemni jeźdźcy, no tak średnio, średnio bym powiedział. Czy tu będą jacyś łucznicy, czy tylko kusze? Niestety kusze tylko. Najgorzej. Dobra, ale wyłożyli się ci tutaj strzelcy. To dobrze i niedobrze. Z jednej strony dobrze, dlatego że będziemy mogli podnieść ich strzały, niedobrze dlatego, że no wiadomo, nie ma kto strzelać. Co może mieć później przełożenie na bitwę. No tak jak mówiłem, może się okazać, że za mało jest nas na polu bitwy. Gdyby było nas więcej na polu bitwy, być może byłoby lepiej, bo trudniej byłoby im się przebić na mury. Nie wiem, czy to jest do wygrania. No, obawiam się, że przewaga liczebna jest tutaj miażdżąca, niestety. I niestety obawiam się, że to będzie właśnie czynnik, który, który zaważy na losach bitwy. No tak jak mówię, no wydaje mi się, że gdyby było nas chociaż troszkę więcej, to miałoby to duże znaczenie. Dobra, łucznik się wyłożył tutaj ze strzałkami dla nas. Kolejny łucznik się tutaj wyłożył ze strzałkami dla nas. No, zabijam ich tylu, ilu mogę. Myślę, że nawet dużo. Ale cóż to zmieni? Cóż to zmieni, jeśli nas jest po prostu za mało? Mogę zabić ich nawet trzystu. Ale mam po prostu zbyt mało ludzi.
You are
No, trafiłem. Dobra, zdech pies. A gdzie wsparcie wroga? No, chciałem uniknąć... O, nie. No i dupa. Przynajmniej trafiłem. Chciałem uniknąć walki wręcz. Niestety się nie udało. Już nic nie... A, dobra. Nie ma wsparcia wroga, bo oni są tutaj. Przynajmniej na schodach. Kurde, źle to wygląda. To wygląda tragicznie wręcz. Nie, to jest nie do zrobienia. Gdybyśmy utrzymali te mury, byłoby wszystko w porządku, ale no nie da rady. O, kurde. No jedyne co mogę zrobić, no to się wycofać, bo to już jest bez sensu. stu siedemdziesięciu, stu dziewięćdziesięciu. No właśnie, to już jest stracone. stu pięćdziesięciu nas zostało. Więc to by się nie udało. I co tu były za jednostki? trzydziestu strażników. Dużo. trzydziestu pięciu mistrzów łuku. Dużo. Mamelucy. Wielbłądzi łucznicy to jest gówno. Saidzi fajnie. No jednostki były całkiem spoko, ale niestety. Kurwa. Najgorzej. Bardzo źle. No, templariuszy dostałem. <laughs> Okej. A, najgorzej. Bardzo źle się stało. Ta zbroja jest źle. A, to nie pasuje. O, rękawiczki zakładamy. No i możemy zabić tych panów. Będą z nich zawsze jakieś rzeczy. Niedrogie, bo niedrogie, ale zawsze to jakiś lut, a mamy gigantyczne problemy finansowe. Wydaje mi się, że to właśnie dlatego nie mamy wojska, bo mieliśmy problemy z pieniędzmi, nie mogłem wojska nawet wyszkolić. Jak mi się teraz przypomniało. Chociaż to bez sensu w sumie jakiś rzezimieszek bandyta. To nie mieli sprzętu nawet wartego uwagi. No ale dobra. Falcjon. No to może być coś warte. Zamek Serkoza. Zamek Serkoza. Sierżanci. No może gdy... Chociaż nie, wydaje mi się, że gdybym w tym zamku Hondes wziął swoją armię, to też miałbym szansę. Okej. Ci panowie leśni. Dajcie mi się złapać. Doskonale. To są więźniowie, to są zawsze darmowe jednostki.
No tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, nawet jeśli upadniemy, co będzie oznaczało koniec serii, no to zamierzam walczyć do końca. Żebyście mieli tą świadomość, że w momencie, gdy jednak jest szansa na to, że odbije się od dna, no to przerwę serię, no to nie. To nie zamierzam przerywać serii. No jak najbardziej chcę, chcę dotrwać albo do momentu, kiedy ustabilizujemy swoją pozycję, co myślałem, że już się dzieje, a jednak nie, lub do momentu, kiedy okaże się, że, że jednak nie dam rady już nic zdziałać, stracę wszystkie ziemie i w ogóle przegram. Są wszystko jednostki, których ja w sumie nie chcę, ale w aktualnej sytuacji myślę, że nie ma co wybrzydzać. A, zamek Senusreta też straciliśmy, świetnie. Jeszcze tutaj trwało oblężenie wejgirskie, więc możemy tu przyjść.
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
Okej, nie gonią mnie. Już myślałem, że gonią. Tutaj jeszcze trwa bitwa.
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
No już nie zdziałam nic. Nic nie mogę. Co ja mogę? Gówno. I to dosłownie gówno mogę. Niestety. Zobaczmy, ilu tu jest jeszcze ludzi. Końcówka.
Zwiadowcy donoszą, że wielka liczba żołnierzy wroga maszeruje ku nam.
A mało ich tu atakuje. Ilu was tutaj, drodzy państwo? dziewięćset siedem, no to z tysiąc ich było. To było do zrobienia. Aj, trudno. Chcę zakończyć kampanię, bo to nie ma sensu. Jeszcze został nam zamek Sarkoza. I czy to nie jest ostatni zamek, jaki nam został? Uuu, to jest ostatni zamek, jaki nam został. Kurde. Lipa. Lipa z facelią, że tak powiem. I to straszna. No jedyne co mogę zrobić, no to dołożyć wojska do garnizonu. Zobaczymy, czy ten lord zwolni te jednostki, czy ich nie zwolni. trzystu osiemdziesięciu dwóch żołnierzy. Dobra, dajemy wszystko, czego nie będę używał. Czyli tych kergitów. czterystu równo. Zobaczymy, czy, czy to zwolni, czy nie zwolni. No ja mam nadzieję, że nie zwolni jednak. No ale nigdy nie wiadomo, jak to wyjdzie.
Niestety, no szykuje nam się upadek naszego zacnego państwa. Z Rorwikiem nam relacja spadła. No dupa, no, no dupa. Nic już nie zrobię. Jedynie co to mogę liczyć na pokój i na to, że jak nam zostanie jakieś jedno państwo, zwolnią naszych lordów, to będziemy mogli domagać się jakiegoś zamku od nich. Ale tak jestem w tak gównianej pozycji aktualnie, no to nawet nie będę próbował, żeby mi dawali ten zamek, bo, bo wątpię, żebym, żebym... Nie no, nie no, jest szansa, że dostanę, ale myślę, że najpierw musimy zawrzeć pokój i zostawić sobie tylko jedną wojnę, tak żeby wypuścili naszych lordów z niewoli. Musimy zobaczyć przede wszystkim, kto ma ich najwięcej w niewoli.
Zdrowego życia.
Myślę, że wojna z Kergitami jest nam najbardziej na rękę. No i tą wojnę możemy sobie zostawić, bo nawet jak nie z, z Wejgirami, nie z Kergitami, sorry, pomyłka. Ale myślę, że możemy sobie zostawić tą wojnę i nawet jeśli nie będą nam chcieli dać zamku, no to będziemy próbować od nich wymusić ten zamek. Natomiast jeśli chodzi o Swadię bądź Sułtanat, no to z jednymi z nich musimy zawrzeć pokój, to koniecznie. I tutaj nie ma żadnego wyjścia z tej sytuacji. Dobra, pięknie. Bardzo ładnie. No, zwolnił tych ludzi, patrzcie to. A co on zwolnił, to ja nie wiem. Oby nie sierżantów i strzelców, ale mogło się tak niestety zdarzyć. Nie chciałem iść na razie tutaj. Chciałem zobaczyć raporty yy, o stosunkach z frakcjami. Czterech lordów w niewoli. Pytanie u kogo? Yy. No tak, oni mają wojnę tylko ze mną wszyscy. Najgorzej. Dobra, wiecie co? Zobaczmy, co nam powie Lord Gastyra i zobaczymy, zobaczymy, do kogo wyślemy Lezalita. Drogi lordzie, czy możesz mi... Nie, nie, nie. Co słychać na wojnie? Solini nas pobili, bla, bla, bla. Chcę zawrzeć pokój. Chcę zawrzeć pokój. I chcę zawrzeć pokój, tak. Dobra, myślę, że powinniśmy zawrzeć, zawrzeć pokój ze Swadiem. Zawrzeć wojnę, tak. Eee, emisariusza, król Harlaus, mm, podpisać rozejm Lezalit, tak, zrób to. No to jest nasza jedyna nadzieja w tej chwili. No jak się na nas rzucą Swadianie, to będzie już po zabawie. Swadianie mają i tych rycerzy, i jest ich dużo.
Zobaczmy, kto ma więcej lordów tutaj. dwudziestu, dziewiętnastu. No to jest podobnie. Chociaż ziem sułtana carański ma o wiele więcej. O, ile, ile tych. Ile chłopów tu dołączyło do nas. Fajnie. O nie. O, nawet nie mam żadnego przydupasa, żeby go wysłać do ataku. Do czego to doszło? Ła. Wyszedłem z wprawy. O, pięknie, w stopę. Jeszcze? Gdzie jesteś, tchórzliwy bandyto? Pięknie. Doskonale. O nie, zabrali mi, montujemy satelitę N O zero siedem. Najgorzej. Co za gnoje. Jak oni mogli? Jak oni mogli mi to zrobić? Dobra, nic ciekawego tu nie ma. Idziemy dalej. No tych roninów wam mogę pokazać, bo nie wiem, czy w ogóle mówiłem, że to są najemnicy. No. O nie. cztery trzy, on cztery zero. Jeszcze jest szybszy ten gnój. O, Wieliwę mnie lubią. To dobrze. To bardzo dobrze, że mnie lubią tutaj. Nie chcę zawrzeć pokoju. Szkoda. No trudno, będziemy się już żegnać, bo ten odcinek i tak jest dłuższy niż planowałem. Więc ja wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. No i cześć.